Drodzy zborownicy, członkowie Parafii Ewangelicko-Augsburskiej w Gdańsku, Gdyni, Sopocie, na Pomorzu Gdańskim, drodzy sympatycy parafii, siostry i bracia w Chrystusie. Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Tak ewangelista Jan ujął to, co wieloma obrazami namalował Łukasz na kartach swojej Ewangelii. To, co przeżywamy właśnie w ten godowy czas. Święta Narodzenia Pańskiego, Boże Narodzenie, mówiąc bardzo teologicznie, inkarnacja Bożego Syna. Wszystkimi tymi słowami, pojęciami próbuje się oddać coś, co jest tak naprawdę jedną wielką tajemnicą, że Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Że Boży Syn Jezus Chrystus przyszedł do nas na świat, by nas do siebie zbliżyć, by nas uczynić lepszymi ludźmi, radosnymi, pełnymi nadziei, wiary i miłości. Tegoroczne święta przeżywamy również w cieniu pandemii. Wiele masowych imprez, naszych spotkań parafialnych również w tym roku się nie odbyło za sprawą właśnie tego wirusa, który sprawia, że nasza wspólnota, także nasze codzienne przeżywanie wielu spraw jest inne niż te, do których się przyzwyczailiśmy. Ale ważne jest, by w te święta potrafić się skupić na tym, co najważniejsze. Na biblijnym przesłaniu przyjścia Jezusa na świat. Tego, że On wśród nas zamieszkał, stał się jednym z nas. Siostry i bracia w Panu, tego chciałbym Wam życzyć na ten godowy czas. W imieniu moim własnym, mojej małżonki, córki, w imieniu księdza Marcina Rajsa wraz z małżonką, w imieniu całej Rady Parafialnej, która reprezentuje tę parafię, życzę Wam wszystkim, Waszym rodzinom, Waszym bliskim, przyjaciołom, wszystkim ludziom dobrej woli, błogosławionych, radosnych świąt Narodzenia Jezusa w naszych sercach, by to On był żywy wśród nas i byśmy my żyli Jego obecnością, by nasze spotkania, nawet jeśli będą fizycznie ograniczone, były pełne serdeczności, radosnych, dobrych życzeń, Dzieciom i młodzieży życzę wspaniałych prezentów, nie tylko zresztą dzieciom i młodzieży, nam wszystkim, bo Chrystus nas obdarowuje nową rzeczywistością, czasem łaski, czasem zbawienia. On przychodzi do nas jako Zbawiciel, jako Bóg, jako Emanuel, ten, który jest z nami. Dobrych, błogosławionych i radosnych świąt. A po świętach niech ta radość nie ustaje. Nadziei na spotkanie z Jezusem w Jego Królestwie, by On nad nami panował. Błogosławionych i radosnych świąt.